Cześć, witajcie, z tej strony Donix, a w dzisiejszym odcinku Wam pokażę efekt końcowy domku, który był na ostatnim tutorialu. No tak, a na ostatnim, bo żadnego innego filmu nie nagrywałem, tylko shortsy. Więc no, bez przedłużania zapraszam Was do odcinka i Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj sobie idziemy ścieżką. Hop, hop, może trochę posprintuję. Tutaj przechodzimy. Jest jeziorko razem z takim laskiem. Przejdziemy sobie dookoła. Nikomu się z Was nie śpieszy. Mam nadzieję. Tutaj jakaś rybka se zmarła. Niech se może powróci do morza. Płynie. Idziemy se dalej, idziemy. Spokojny, taki spokojne jeziorko. Spokojne miejsce. Spokojne wszystko. Tutaj hop, idziemy, idziemy. Ta jest ten dom. Tutaj hop, odśnieżymy. I tak, tutaj on wygląda tak od środka. To zresztą widzieliście na odcinku, bo to było na odcinku. A tutaj jest obserwatorium. Razem z takim magazynem, a trochę barem. Coś takiego tutaj miało być. I dalej też jest obserwatorium na drugą część miasta, bo to jest część fabryk. Nie wiem, po co obserwatorium na fabryki, ale klient chciał, to tak ma. A tam jest część na główną część miasta. To szybki odcinek, tyle z niego. Pewnie jeszcze dzisiaj wpadnie jeden lub dwa, ponieważ dzisiaj mam trochę więcej czasu. No, więc widzimy się zresztą w sumie za chwilę, jeśli będziecie tak oglądali te filmiki na bieżąco. Bye bye!